You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah.
Distinguished Gentleman Ride to rajd motocyklowy, który odbywa się w ponad 411 miastach. Wszystko zaczęło się w 2012 roku w Australii, czyli po drugiej stronie w ogóle globu. I w 2013 już ta liczba motocyklistów niemalże się podziesięciokrotniła, bo to jest bardzo ważna inicjatywa, która promuje zdrowie męskie. Jak wiadomo, mężczyźni czasami nie dbają, a tutaj w tych przepięknych strojach, czyli jak prawdziwi dżentelmeni, panowie i panie również, promują męskie zdrowie, prewencję męskiego zdrowia.
Nie dbają o siebie. Tutaj w Chicago miejsc, po których można jeździć, jest całe mnóstwo, ale przede wszystkim mamy fantastyczne centrum, fantastyczne śródmieście, które warto pokazywać. Sprawa niezwykle podniosła, tak jak tutaj sama zauważyłaś. Odbywa się to na całym świecie, także w wielu miastach w Polsce w tym samym czasie, więc jakby Chicago tutaj jest takim naturalnym miejscem, do którego motocykliści mogą także zmierzać. Szczyt podniosły ponad 50 milionów dolarów udało się do tej pory uzbierać właśnie w tym celu. Jadą panowie przede wszystkim, jadą panowie elegancko ubrani po to, by troszeczkę odróżnić się od tych takich stereotypów motocyklisty.
Coroczny rajd dżentelmenów w słusznej sprawie. No i znane twarze, Sergiusz Zgrzemski, który już po raz piąty jedzie właśnie w tym rajdzie. Dlaczego taki wybór?
Przede wszystkim jest to niezapomniana przygoda, niezapomniany sposób spędzenia wolnego czasu wspólnie, tak? Czyli jest community, które utworzyło się wokół marki motocyklów Triumph. Ja konkretnie Triumphem nie jeżdżę, natomiast wiem, że moja żona, bardzo jej do gustu przypadła ta marka, natomiast tutaj właśnie marka Triumph zorganizowała Gentleman's Ride, organizowany jest on na całym świecie. Motocykliści nie należeli do takich, którzy prewencję uważają za super ważną, a tutaj właśnie Gentleman's Ride, czyli jak to się mówi, Zakładamy nasze odświętne ubrania, fraki, garnitury, wszystko dzięki fundacji Movember, to takie specjalne wąsy, które dzisiaj też tutaj zobaczycie. I jedziemy przez miasto.
Mogę utrzymać.
Motocykle to pasja?
Jak najbardziej już od młodych lat. Mam dwa.
Bardzo często jeździsz?
A często, w sezonie zawsze, gdzieś nie należę do jakichś klubów, ale często podłączam się ze znajomymi do klubów tych naszych polskich, albo w większej grupie jeździmy gdzieś.
I pierwszy raz bierzesz udział w rajdzie dżentelmenów. Jesteś jedną z nielicznych kobiet, które tutaj widzę.
Cieszy mnie to bardzo. Tak, próbowałam, kiedy kupiłam parę lat temu ten oto motorek tutaj w Chicago. Dowiedziałam się właśnie o tym, że istnieje taki Distinguished Gentleman's Ride, to jest na całym świecie. W danym dniu w maju wyjeżdżają wszyscy, a zbierają się, ubierają się elegancko i to jest taki czas.
Stąd ta muszka, tak?
Tak, jak najbardziej.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you
So catch me if I fall.